Papieskie Dzieła Misyjne są instytucją dedykowaną ewangelizacji i pomocy. W jakiś sposób ogarniamy naszą modlitwą i wsparciem Ukrainę. Chcemy być bardzo blisko polskiej granicy, tam gdzie są wolontariusze, tam gdzie ci, którzy pomagają i przyjmują konkretne osoby tutaj na miejscu w Polsce. Chciałbym też przedstawić, moim dzisiejszym gościem jest ksiądz Leszek Kryża, dyrektor Zespołu Konferencji Episkopatu Polski do Pomocy Kościołowi na Wschodzie. Księże Leszku, w jaki sposób najłatwiej w obecnym czasie możemy pomagać Ukrainie i Ukraińcom przez wasze pośrednictwo?
Zespół Pomocy Kościołowi na Wschodzie, który ja reprezentuję tutaj, już od ponad trzydziestu lat pomaga wszystkim krajom, które powstały po rozpadzie Związku Sowieckiego, ale wszyscy wiemy, że w tej chwili ta pomoc jest skoncentrowana szczególnie na Ukrainie. My jako zespół pomagamy na dwa sposoby. Raz pomagamy tutaj tym, którzy do Polski przybywają, i drugi sposób to jest nasza pomoc dedykowana tym, którzy są na Ukrainie, a oni tej pomocy potrzebują w tej chwili bardzo, bo wyobraźmy sobie parafie, które dotychczas były niewielkimi wspólnotami, teraz do nich dołączają ci, którzy uciekają z tych terenów ostrzeliwanych. Domy, które dotychczas liczyły dwadzieścia trzydzieści pensjonariuszy, w tej chwili liczą około dwustu. Więc robimy wszystko, żeby te domy wspierać, żeby te domy mogły funkcjonować, żeby te wspólnoty parafialne mogły ugościć tych, którzy tej gościny, a właściwie schronienia w tej chwili bardzo potrzebują. I dla nas w tej chwili najważniejszą pomocą jest pomoc finansowa, bo jeszcze jest taki czas, że na Ukrainie można to i owo kupić, a to bardzo ułatwia całą dystrybucję, logistykę i tak dalej. Dlatego gdyby ktokolwiek chciał wesprzeć działania Zespołu Pomocy Kościołowi na Wschodzie, to oczywiście służymy naszym kontem, jesteśmy otwarci i za wszelką pomoc i ofiarność bardzo dziękujemy.
Bądźmy, bądźmy razem z Zespołem do Spraw Pomocy Kościołowi na Wschodzie, bądźmy otwarci na Ukrainę i na Ukraińców.